Witam serdecznie z Bacolod. Jest godzina 5 rano. Już zaczyna być jasno. Ale nie jest tak jasno, jak widzicie na kamerze. Nie wiem, dlaczego kamera to łapie tak. W każdym razie uciekamy.
Where I need,
Zmieniamy lokalizację, uciekamy z Bacolod wcześnie rano, żeby nie było jeszcze tych korków. I chcemy stąd po prostu wyjechać jak najszybciej. Bo te wszystkie nasze atrakcje turystyczne są i miejsca, które chcemy odwiedzić, są obok Bacolod. Myśleliśmy, że Bacolod będzie dobrze się zatrzymać, a okazuje się, że nie jest dobrze, bo jest tak zatłoczone miasto, że po prostu wyjechać stąd gdziekolwiek to zajmuje samo wyjechanie godzinę, czasem półtorej, plus ta nasza podróż gdzieś tam, także uciekamy stąd. Spróbujemy coś po drodze znaleźć. You okay?
yeah. Okay.
What?
Where I need to put the key.
Key? Just leave in the room. Just don't lock the room, okay? Off the aircon, babe. Wow. Na takim tle gór. Cudowny. A my jedziemy w tamtą stronę. W sumie zatrzymaliśmy się na środku ulicy, żeby pokazać wam ten widok. Jest pięknie. Danika tam. <laughs> I tu. Zatrzymaliśmy się coś zjeść. Popatrzcie, jakie mamy widoczki. Przejdę się kawałek w tą stronę. I już wam pokazuję. Coffee 41. <laughs> Ładnie, co? No i to są górki. Super. Musimy coś zjeść, napić się kawy i ruszamy dalej.
Muszę wam coś powiedzieć. Pierwszy raz żeśmy wyruszyli tak wcześnie rano, o 5 w sumie 20 chyba wyjechaliśmy, o 5 mieliśmy wyjechać. I powiem wam, że to jest najlepsze, co mogliśmy zrobić i teraz jak będziemy gdzieś się przemieszczać, to będziemy robili bardzo wcześnie rano. Chodzi o to, że jak wstajemy za późno i wyjeżdżamy godzina 9, 10, no to już jest słońce wysoko, gorąco, już jest ulica nagrzana, po prostu parno i ciężko jest jechać, a w takiej sytuacji jak teraz, żeśmy przyjechali już kawałek, czuję się świetnie, nie jest gorąco, no i jesteśmy w górach, to jest chłodno, to druga sprawa. Także taka rada dla was, jak będziecie się przemieszczać po Filipinach, to lepiej to zrobić naprawdę wcześnie rano. Coś niesamowitego. Super! <laughs> Czekamy na jedzenie. Głodna, głodna? Głodna?
What?
Głodna?
Huh?
Hungry? No? I'm hungry. To znaczy głodny jestem. Like this, okay?
More, more, more.
More?
Mhm.
<laughs>
Okay.
Tyłki nam wrosły. Oh my god. Nie tylko tyłki. Jeszcze kręgosłup w siedzenie. Kawał drogi. Danika, how you feel?
Very tired.
Taje, taje. <laughs> Jest dobrze. Tak, panie i panowie. Pozdrowienia z raju. Dojechaliśmy. W tym miejscu się zatrzymaliśmy. Idziemy pozwiedzać okolice. <laughs> Idziemy. Eksplorujemy. <laughs> Danika za mną. Idzie chłopczyk z nami. Nasz guide, czyli taki przewodnik. Patrzcie, jak pięknie. Pola ryżowe wszędzie.
Where
<laughs>
Hmm? Asa nindot si ara nindot. Ano yung hulog tubig? Sure ka?
Oh, yung nagod lang. Tangki managod.
Is it drinking, yeah?
Yeah.
I'm from waterfall.
No i tu jest nasz wodospad. <laughs> Łowcy wodospadów. Hi. Okiera? To tu chłopaki będą gotować. Przygotowują snaki. I jeszcze mają rybki. O. Fajnie spędzają czas. <laughs> Okay, let's go, Danika. Take your dress off and we're going to swim. Danika ma ten sam problem co zawsze. Wstydzi się ściągnąć
Girl.
dres, bo nikt tutaj nie nosi takiego bikini. Co ludzie powiedzą. Come on, Danika.
Okay.
People watching you. Huh?
Okay.
<laughs> Ale fajnie jest. Ja czuję, że się przeziębię przez te wodospady. No popatrzcie, co ona kombinuje. Dobra, idziemy. Which way? This way. You're not swimming? You swim already? No. Come, come, Danica. Go, go.
Okay,
Okay, go, go. <laughs> Good. Teraz czas na mnie. Ale zimno. Rany. Zapalenie płuc murowane. Uaa! Ja nie mogę. Taki rozgrzany. Także panie, panowie, kolejny dzień na wodospadach. Łowcy wodospadów. <laughs> Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tych wodospadów tak dużo. Dlatego, że ja uwielbiam wodospady. Wow. Wow. No co mam z wami do restauracji chodzić i wam pokazywać to jedzenie niedobre cały czas. Lepiej pokazać trochę natury.
Super. Wow. Here's a dip.
Oh god, that's why I don't go there.
<laughs> Ale to już jest drugi raz, gdzie nas oszukują, bo tam był taki ciężki dojazd i zatrzymaliśmy takiego chłopca i pytam się go, Danika się go pyta, czy można tutaj dojechać motorem? Nie, nie, tu nie można, trzeba już przejść, bo tam jest straszna droga, kamienie i w ogóle. No to zostawiliśmy motor z kilometr stąd i szliśmy. A tu widzę, popatrzcie, wszyscy na motorach przyjechali. Co tam, ekstra wycieczka. <laughs> Exercise, znaczy trening, trening, trening. <laughs> Żeby zgubić te burgery i pizzę. We have exercise, huh?
Yeah.
Wow. Super.
Huh.
Wykąpani. Wracamy. Dziewczyny tutaj poszły po wodę. Śmieję się. No ja może powinienem pójść tak na wodospady, wziąć namiot na 2, 3 czy tam 4 dni. I mówię do Daniki, że żeby poszło. Ona mówi, że tak. Ja tylko mówię, że musimy wziąć jakiś emergency food, bo jak nie złapię żadnej ryby, to ona mi umrze. To. No, to jest dobry pomysł. Taki jestem leniuch teraz po tym wodospadzie, że nawet mi się nie chce po prostu wracać. Najchętniej to bym tam został. Monika?
What?
For the picture. Najchętniej to bym tam został i położył się spać. W hotelu, w którym się zameldowaliśmy, nie ma prądu, znaczy w całej tej okolicy. Czasami tak na Filipinach jest, że po prostu nie ma cały dzień prądu. No i o godzinie 6 wieczorem dopiero prąd włączą, także w hotelu dosyć gorąco. Myślę, że taka podróż dzisiaj na ten wodospad to była najlepsza rzecz, jaką mogliśmy zrobić. Jesteśmy w miasteczku. Danika, can you move little? Danika zamawia taką właśnie, nie wiem, czy widzicie, papryka chili w takim wrapie dla mnie, a dla siebie jakieś jajka ptasie w takim sosie dziwnym. <laughs>
Smile, smile, smile. Smile.
Say tak. Wstydzą się dziewczyny.